Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kolejnym odcineczku. I dzisiaj mamy taki oto miksik za sześćdziesiąt złotych i mamy w tym dwie najnowsze zdrapki, czyli Mega Pensję, nową edycję oraz Ekstremalne siedem, tych jeszcze nie drapałam. Do tego mamy Białe Złoto, Happy siedem siedem i Mega Linie, które już niedługo odchodzą, ale udało mi się jeszcze dorwać, także dawno ich nie drapałam, więc mega się cieszę. No i co, zaczniemy sobie od tych za pięć złotych oczywiście. I na pierwszy rzut leci Happy siedem siedem z numerkiem trzynastym. Ok. No i dobra, jakich liczb będziemy szukać? Będzie to pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć i czterdzieści osiem. I do tego oczywiście ten uśmieszek. Dobra, no to szukajmy. A mamy tak, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt pięć, dziewiętnaście i trzydzieści jeden. Dobra, to w drugim rządku patrzymy. czternaście, siedemnaście, czterdzieści jeden, czterdzieści cztery i czterdzieści sześć. No dobra, no to tutaj nic nie mamy, ale mamy jeszcze bonusik, w którym musimy znaleźć podkowę, a mamy wisienki. No to niestety ta zdrapeczka jest przegrana. Kontrolne różne. No dobra, no to bierzemy się za kolejną, czyli białe złoto z numerkiem czterdzieści dziewięć i szukamy jeszcze tej sztabki. I jakie liczby nas interesują? jedenaście, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem i dwadzieścia sześć. No dobra, trzymajcie kciuki, żeby, wiecie, coś tu fajnego w końcu wpadło, bo ostatnio tragedia. Dobra, w pierwszym rządku nic. No to lecimy w drugim, patrzymy. siedemnaście, pięćdziesiąt jeden, no i pusto. Aj, uparte te zdrapki ostatnio. No dobra, no to co? Może teraz mega pensja w fajnym nowym kolorku, z numerkiem oczywiście drugim. Troszeczkę może oddalę. No i dobra, szukamy jakich liczb. O, jak leciutko się fajnie drapie. Szukamy czterdzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, trzy, dwadzieścia pięć i dwadzieścia cztery. No dobra. U, pierwszy napis, jak szybko. <laughs> A potrzebujemy oczywiście dwóch i wtedy mamy główną. Dobra, tu mamy tak cztery, czterdzieści dziewięć, osiem i szesnaście. A w drugim rządku dwadzieścia trzy, czterdzieści osiem, trzynaście, czterdzieści i piętnaście. Dobra, a co w trzecim? dwadzieścia sześć, czterdzieści jeden, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa i trzydzieści jeden. No dobra, no to ostatni rządek nam już został. I co tu mamy? dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, no to teraz dwadzieścia dziewięć. <laughs> No, czterdzieści siedem, czterdzieści dwa i trzydzieści pięć. No to niestety nowa tutaj mega pensja się nie spisała. Jest przegrana. No dobra, no to weźmy sobie może najpierw tą ekstremalny siedem, a na koniec zostawimy sobie megalinię. No i co? Ekstremalne siedem z numerkiem piętnastym. No i szukamy tej siódemeczki, pliku, który mnoży razy dwa, ewentualnie dolarka, który mnoży razy pięć. No fajnie byłoby tego dolarka trafić. Albo chociaż cokolwiek. <laughs> No i dobra, mamy tak. dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy, jedenaście, dwadzieścia sześć, pięć, dwadzieścia dwa, o, szóstka blisko, dwadzieścia trzy i podjeżdżamy, podjeżdżamy do góry. I co tu dalej? Dyszka, trójka, jest siódemka. Kochani, mamy wygraną superancko, także zera nie będzie. Całe szczęście. <laughs> Już jakaś wygrana jest, także bardzo się cieszę. Dalej mamy osiemnaście, trzynaście, trzydzieści jeden, piętnaście, cztery i podjeżdżamy. O, a chyba nie uda mi się całej złapać. Dobra, to weźmiemy jeszcze na dwie raty. No i co tu dalej mamy? trzydzieści, dwójkę, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, osiem, dwadzieścia osiem i szesnaście, ale mamy tutaj wygraną. Także sprawdźmy sobie, co mamy tutaj pod siódemką. O, tutaj jest. I mamy dwie dyszki, także mamy zwrocik, ale zawsze to coś, lepsze to niż nic. Kontrolne M. Dobra. Superancko, ja się cieszę. No i dobra, to co? Przejdźmy sobie do mega linii, moja ukochana zdrapeczka z numerkiem dwunastym. No dobra. No to lecimy. Dobrze, tu ostrość chyba dobrze, ale może troszeczkę oddalę, bo wydaje mi się, że jest za blisko. O, coś takiego może lepiej. No i dobra, jakimi symbolami tutaj zaczynamy? Szminka i klucz. Dobra, szminka, klucz i szukamy. <clears throat> Tutaj nic, tutaj nic, no. Czyżby kiepski start? <laughs> No, mamy klucz. Dobra, tu mamy jeszcze klucz. No i jest szminka. No to teoretycznie wszystkie są. Dobra. Co dalej? Sakwa i zegar. Dobra, tu mamy sakwę. Tu nic, tutaj też nic. Tu mamy sakwę. Tutaj kolejna sakwa. Następna. No, a zegar dadzą czy nie? No, chyba nie dziś. Dobra. Ja już się nie mogę doczekać tej nowej megalinii. Oj. Yy, I tak samo właśnie tej Mega Paradiso. Co ma być? <clears throat> Arbuz i serce. Może ta nowa Paradiso, ta mega, będzie, wiecie, szczęśliwsza, bo ta zadyszka to jest po prostu taki uparciuch, że głowa mała. No to ma, miejmy nadzieję, że ta większa będzie bardziej, wiecie, owocna w wygrane. No i to wszystko, dobra. Co dalej? Kości i naszyjnik. Kości i naszyjnik, dobra. Kości gdzieś były, kojarzę. Tak jest, tutaj mamy kości. Tu kolejne. Tutaj nic. Tutaj też nic. No i na dole też nic, dobra. No to patrzymy dalej. Pierścionek i podkowa. Ok, to tak, tu mamy pierścionek. Tu kolejny. Mm, tu nic, tu nic. No, bez podkowy. A nie, jest podkowa, przepraszam. <laughs> Na samym dole się schowała. Dobra. No to lecimy dalej. I mamy gwiazdę i cytrynę. Dobra, tu mamy cytrynę na samej górze. Tu kolejna. Kolejny, no. Tu mamy jeszcze gwiazdę. Tutaj nawet dwie. No, tu też dwie. Dobrze, dobrze. Niech wpadają te symbole. Tu jak ładnie, zobaczcie, dwa razy kombo. No pięknie. Tu kolejna cytrynka. I na dole kolejna gwiazda. Dobra. Teraz fajnie poleciały symbole. No to jakie kolejne? Auto i diament. Ok, auto, diament. Auto jest, diament chyba też był. Tu autka. Tu kolejne.
No, gdzie ten diament? O, jest tutaj. Tak właśnie go kojarzyłam. Dobra, no i tu jeszcze auto. Dobra. No to kolejne dwa symbole. Foto i piłka. Foto, piłka. To tak, piłka tu, foto tu. Tu jeszcze mamy foto. Tu nic, tu jest piłka. No, tu obydwa. I na dole też mamy obydwa. Dobra. Ładnie idzie. No to patrzymy kolejne dwa symbole, czyli moneta i ananas. Moneta, ananas. Chyba były obydwa. Albo moneta tylko. Tak jest. Moneta jest. Tu nawet dwie. Tutaj nic. Tutaj kolejna moneta. No, czyli ananasa nie było. Dobra. Co dalej? Biedronka i kłódka. No dobra, biedronka, kłódka. Tu jest biedronka. Kłódka też jest. Tu nic. Tu mamy dwie kłódki. I na dole jeszcze jedną. Ok. Kolejne dwa symbole. To pióro i dzwon. Ok, to tak, tu dzwon. Tutaj. A piórka chyba nie kojarzę. Tu jeszcze dzwonki. Same liście tylko widzę. No, dobra, bez piórka. No to kolejne dwa. Lody i wiśnie. Dobra, to tak. Wisienki tutaj. Tu kolejne lody. No, już fajnie wyglądają tutaj niektóre linie, że brakuje już tylko po jednym. Tu wiśnie. Tutaj lody. No, dobrze, dobrze. I tu jeszcze lody. Dobra. No to flaming i łódź. Flaming i łódź. Hm. Flaming jest. No, tylko jeden flaming. Dobra, ostatnie decydujące dwa symbole. Rower i kokos. Rower, kokos. Mamy linię, słuchajcie. Ale czad. Ja cię kręcę. Patrzcie, jak trzymała w napięciu do końca. Ostatni symbol tutaj dał wygraną, także mega fajnie. O, ale super. Dwie największe zdrapki dzisiaj wygrały, także superancko. Może w końcu się odczarują te, wiecie, pechowe zdrapki. Dobrze, dobrze. Rower i kokos.
Tu jeszcze rower. I tu kokos, no ale więcej linii nie dali. Także mamy jedną linię, ale sprawdźmy jeszcze sobie bonusik. Tu już może troszkę zbliżymy. I szukamy dolarka, a mamy perłę za sześć dyszek. Dobra, ale mamy linię. I gdzie ona była? Tutaj na górze. Autko było, kokos był i cytryna była. Dobrze. No to sprawdzamy. Dwie dyszki czy coś więcej? Co? What? <laughs> Ja nie wierzę. Czekajcie, pompony! Wow! <laughs> Ja nie wierzę. Ja cię, kochanie, aż musiałam zawołać Szymona, odciągnąć go od komputera. Zobacz, jaką mam linię.
sto czterdzieści.
Tak!
Ostro. A jest taka w ogóle wgrana?
No jest właśnie, jest. Ja cię kręcę.
Ostro, pierwszy raz, no.
Pierwszy raz mam taką jedną...
Ładna megalinia, ładna.
No, superancko. Aż z tego wrażenia zapomniałam dzwonić dzwonkiem na wygrane, <laughs> bo dawno nie było wygranych.
Kontrolną sprawdzaj.
Ja cię kręcę, ludzie.
Czekaj, ja telefon zobaczę. Kontrolny.
To jest rekord w tej zdrapce. L L.
No.
O cię. Ale sztos. Ja pierdzielę. No nie wierzę. Widzisz? Same pustaki ostatnio miałam.
Tak?
No. A tu proszę.
Czekaj, megalinie kontrolną, tak?
sto czterdzieści i w ekstremalnej siódemce dwie dyszki. sto sześćdziesiąt złotych.
Mm, ładnie.
Wkład był sześć dyszek.
Megalinie kontrolną.
O, telefon służbowy dzwoni. Wkład był sześćdziesiąt, także kochani, mamy dzisiaj stówę na plusie. No to pięknie, słuchajcie.
To masz to sobie zobacz.
Pomponiki wleciały. E, Megalinie L L L. Tak jest, zgadza się, sto czterdzieści złotych w Megalinie. Ja, ale petarda. Superancko. Super wygrana nam się tu trafiła, także bardzo się cieszę. W końcu zdrapki się odczarowały, serio. Ostatnio same pustaczki miałam praktycznie, albo jakieś małe wygrane, także mega się cieszę. W końcu coś fajnego wpadło. Także co, kochani, bardzo Wam dziękuję za e, trzymanie kciuków, za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Ja miałam mega zaskoczenie. Myślałam przez chwilę, że złą linię zdrapałam. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie koniecznie znać w komentarzu. No i co, kochani, widzimy się w kolejnym odcineczku i życzę Wam pięknego dzionka. Także buziaki, pa pa!